Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Miki, witam was w kolejnym odcinku z serii Far Cry 3. Ostatnio musiałem się wydostać. Oj, trzeba uważać na warana. Chyba już tutaj ich nie ma, a może są. Stąd musiałem się wydostać. Sobie sprawdzę. Jakoś tak. I teraz tak. Nie mam żadnej broni, ponieważ was próbował mnie zabić, ale na szczęście łuska trafiła w... No. Po prostu trafiła w zapalniczkę. O, to była zapalniczka. I dzięki temu przeżyłem. Teraz ja pójdę... Oj, nie mogę tu pójść. Poszedłbym na antenę przekazową, radiową. Ale no niestety. Teraz muszę ich jakoś pozabijać. Muszę znaleźć swój sprzęt, to może być ciężkie. Okej, pójdziemy sobie tędy może jakoś. Krzakami. Ble, ble, ble! Ja was zabiję! Hehe. Dobra, pójdę za beczki. Okej, muszę coś wykombinować. Wiecie, mogę zrobić to szybko, sprawnie, rozwałka, ale... Ale po co? Dobra, muszę poczekać, aż tamten czubek... Oj, kurde, on sobie poszedł stąd. No trudno. To wtedy ja sobie włączę w międzyczasie stoper, bo oczywiście zapomniałem, gdzie jest ten zegar, stoper, start. I jedziemy dalej z koksem. Dobra, stoper włączony. 20 minut, staram się max. Patrzcie, nie widzimy. Lol, lol, lol. Co tak śmierdzi? Pewnie ja. Czemu nie mogę przeskoczyć przez to? Żale. Okej, idziemy dalej. Okej, wejdę sobie tędy, a co mi tam? Próbuję, wiecie, znaleźć swoje graty. Tak, bo trochę przymulam, ale tak... Kombinuję troszkę. Oj, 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 widzimy. Kombinuję troszkę, tak żeby mnie nie zapalił. Jezus, jeszcze zostało. A co ja mogę robić, kurczę? Mogę nagrywać. Dostałem takie SMS-a, co robisz? Od widza. Okej. Mam podpalającą flarę. Rakietnica, jak wolicie.
Dobra, tutaj no już. Oj, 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 oj.
He's gonna shit.
Na warana pobiegli, bardzo dobrze. Fuck it. Dobra, spierdzieliłem całą akcję, ale gościa podpaliłem chociaż. Fuck, nie mogę tu wejść. Dobra, oni w sumie nie wiedzą, co się dzieje? Czy mi się tylko wydaje? Tak, bo tu płonie. Co to dzwoni? Aha, tu mam... Mój telefon tam dzwoni. Jakby was tutaj rozwalić. Okej, chcecie się bić? No dobra, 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 wygraliście. Odpuśćcie mi. Kurde, trawa się ogień się rozprzestrzenia po trawie, debile. Podpalił mnie. Lol. Szybko, ulecz się. Dobra, wbijam do środka. Co za idiota i znowu podpalił chałupę. No i jak tutaj ja mam wejść? No ugaś, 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 ugaś. Dobra, trzeba trochę... Trochę poczekać trzeba, no niestety. To wtedy ja zobaczę, czy nie ominąłem tutaj przypadkiem nic ciekawego. Tu coś było. Co to jest latarka? Latarka w dzień. Po co marnujecie energię? Dobra, już chyba przestał się palić. A jak? Dobra. Czekajcie, co to jest? Nie ma chlania. Obiboki. O! Dobra, zaraz, zaraz odbiorę. Spokojnie, spokojnie. Dobra. Co to kurwa było za dziwny dźwięk? Yeah, mam swoje graciochy. Świnia. Świnia. Dobra.
Hello?
Co z tego, że nie mam amunicji, nie? Nie no, trochę mam tej amunicji, dobra, nie będę narzekał. Dobra, idę teraz do tej...
One at a time, Dennis.
no, do anteny.
First Vaas.
No wiecie, żeby po prostu zaktualizować sobie mapę, w ten sposób powiem.
What was that saying, Dennis? There's a first time for everything.
Dobra, zaktualizuję sobie mapę. Pozdrawiam jakieś szkarłatne liście, takie pierdoły. To się strasznie przydaje później. Dobra, oni się tam strzelają się. Ja nie chcę w tym brać udziału.
No bo po co? Dlaczego ja biegam z bronią, która nie ma amunicji? Bardzo mądrze. Bardzo mądrze. Hop. O, o, o. Bez takich cyrków mi tu, Jason. Dobra. Aha, okej. Przeszukamy ciało. Dobra, gdzie jest ta drabinka? Czekajcie, tu mogę w sumie wejść jeszcze. Tak, i tu chyba trzeba będzie wejść. Wow. Trochę srogo, trochę wysoko tu coś się dzieje. <gasps> Fuck jest! Strzał w głowę! Uuu. Kto jest Cox? Like a boss. Dobra, idziemy. Powiem wam tak, że z każdą anteną coraz... Co to jest? Z każdą anteną coraz trudniej się wchodzi, powiem wam tak szczerze. O kurde, już mnie zobaczyli. Mam nadzieję, że u góry będzie jakieś ammo. Skąd wy mnie tu niby? Tu jest ktoś. Dziękuję. Bardzo fajna broń. Polecam wszystkim. Strzelamy seriami. Nie ma rozrzutu. No i cóż, w ogóle, no kurde, no chyba najlepsza broń w grze. Jak myślałem, że to granat jakiś leci, a to ptaki leciały, lol. Aj, spóźniony jestem troszkę. Dobra, idziemy do tej Citry, czy jak ona ma, tylko najpierw sobie odblokujemy tą mapkę. Yeah, przekaźnik, ciabas, pyk i jedziemy, pokazuję, co tutaj jest. Okej, znowu tutaj na pewno w tym miejscu będzie list jakiś tam, wiecie, taki, za to można dostać 500 expa nawet. Się przydaje. Okej, oni mnie tutaj śledzą niby. Ja mam tutaj Dragonowa? To jest Dragunow? Wow, jaki dziwny lak. 11 z 18 mam. Dobra, czekajcie, ja bym się chciał wychylić troszkę, żeby lekko, delikatnie dziabnąć go. Dziękuję. Dziękuję bardzo, kolego. Dobra, zobaczmy teraz, gdzie ta Cira jest, żeby nie było, że znowu nic nie przychodzę. Tutaj jest, dobra. Do świątyni, hejże, hej, jedziemy. Dobra. Kurde, strasznie chce mi się pić, nie? Sorki, ale no nie mogę już wytrzymać. Dobra, biegniemy do tej świątyni.
Ciekaw jestem, czy tutaj w ogóle są jakieś zwierzęta, bo tu nie mam akurat broni. Żadnej. Ja po prostu nie mogę mieć broni. To ciekaw jestem, czy wiecie, czy zwierzęta tu są i mogą nas zaatakować. Znaczy, no bo nawet nożem nie mogę się posługiwać w tym momencie. Musiałem przeskoczyć przez nich. Jak jestem kozak. Yo, siemano, bro. Hello, brother. Yo, ma. Hello, brother. Yo. Otwieraj. Kurczę, myślałem, że tamtędy mogę wejść, ale nie, muszę wejść tym gównianym wejściem. Was mi uciekł! Gdzie jesteś? To nie tutaj. Gdzie ona jest? Was mi uciekł! Cześć! Hello, my brother.
Leave us.
Zostawcie nas. O, ma wodę.
The warrior returns from the land of the dead.
Tak, zostaw sobie to na pamiątkę.
It's your souvenir.
Jak ona złapała to plecami, tak! Ona w baseball grała chyba. Jaka ty piara, lol! Tak, leci, hu, i ma w łapie. Co o ja pierdzielę. Cześć.
It is time.
Mhm. Na co czas? No nie, znowu będę pił jakieś gówno. Nie, nie chcę.
This is poison.
Nie, nie. Jak ja to nie żygał.
The strongest will
A się najebałem? O, o, o. Znowu, już, o, uhuhu, odlot. O,
follow the path.
aha, aha. Aha, aha. Aha, aha. I już jest po mnie. Że ta kamera mi się przekrzywia. Głupi statek. <gasps> O Jezu. Dobra.
What kind of man are
Co to w ogóle jest? Aż się odbija mi kola.
Their senses blind You walk their paths instead of your own.
Oj. Oj, pierdziele.
But I can feel the fire in you.
What the hell is that thing?
What the fuck is this? Uuuuhuhu. Pokonaj? No powaliło ich, totalnie ich powaliło. Co to jest?
You are fearless.
Jaka beka, nie no. Znowu mnie zieje ogniem, zieje. Masz nieświeży oddech, ziom. Nie no, ta gra jest ogień, o Jezu. Za lekko. Łap to, przyjmij to na klatę, przyjmij to na klatę, przyjmij to na klatę. Tak jesteś cwany? Tak? Przyjmij to na klatę.
You will defeat anyone who stands.
Przyjmij to <laughs> na klatę.
Fuck! Gaś się!
A warrior from the northern kingdom heard of the giant and vowed to slay him.
Dajcie mi żyć.
Devour from
Ja pierdzielę, coś się dzieje do cholery.
he was ready. He walked the path of the lotus.
No chcę się uleczyć.
The giant arose from still waters.
Pewnie, nie, pewnie, tak, tak, tak. Wyjdzie ci takie... Weź to zabij. Pewnie, większych nie było? A tym razem... Nie, no nie mogę pobiec do góry.
What kind of man are you?
Jakim jesteś człowiekiem? Bardzo sympatycznym. Kurwa, a jakim mogę być?
Your sense has been clouded by others. You walk their paths instead of your own.
To jest trudne.
But I can feel the fire.
Ale po co brałeś grę na hardzie? Przecież mógłbyś wziąć easy. Jeden strzał i ich nie ma. Ja pierdzielę. Patrzcie, to jest jak on jest jak Slender. Jego macki nawet się ruszają, ja dopiero teraz zwróciłem na to uwagę. Zionie ogniem, zionie.
You are.
Ja jestem demon. Hi. Lubisz, co? Lubisz przyjmować na twarz takie rzeczy, co? Powiedz, że lubisz. Chyba się wściekł. Okej. Fuck, no i mnie podpalił. Czekaj, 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 bo muszę cię w ogień strzelić. Przyjmij na klatę tą strzałę. A masz. Ty niedobry, ty wielki, podstępny.
You will defeat anyone standing.
Okej, dobra, teraz jest ten dymek.
A warrior from the northern kingdom heard of the giant and vowed to slay him. He painted Tata on his boat,
Ale ich jest, jak mrówków.
power from the land.
Tylko mi się gały świecą.
And when he walked the path of the lotus.
Chodźcie do tatusia. O! Jaki slalom.
The giant arose from still waters.
No dobra, dajcie mi żyć. Już. Please. Ulecz się. Dobra. Dobra, on chce... O Jezu, on ma inną maskę teraz. Aż się boję. Co ty... On kulami we mnie napindala. To jest chore. Pokonaj tuszowego potwora. Może... W kule mam strzelać.
Dawaj teraz. Przyjmij na klatę mą strzałę, dupeczkę. No dawaj, pokaż, jak jesteś twardy. Ja jestem... Uuu! To było groźne, ale ja mam refleks szachisty, szmato. Chodź, walcz, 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 walcz ze mną. O, w dupę, druga leci. O, w dupę, druga mnie przygniotła, trzecia leci jeszcze. Dobra, muszę biec na drugi koniec. Się uleczyć, okej, uleczyłem się. Fuck. Masz w ryj. Bo mnie irytujesz już. <laughs> No nie wiem, muszę jakoś to od razu. Nie trafiłem. Dobra, masz na twarz. Dobra, ja sobie ją tutaj pobiegam w kółko, za drzewem się schowam. Łap. Ej, no ty jesteś jakiś nieśmiertelny ziom, czy co? Jesteś silny, potężny, tak.
Power.
Ale on nie chce zginąć. Walczę cały czas. Kurde, podpaliłem się. Podpaliłem się. O, chyba go rozwaliłem, aż muszę to zobaczyć.
And the warrior raised his dagger. He cut the giant's head clean off his body.
Win. Skończ go, dobra.
The skull of the giant fell and became
Na rękę. Na rękę. Biegnij, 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 biegnij. O, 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 wstaję.
the descendants of the
Naciskam spację, tak jest. Uuuu, ale ma zęby. Wejdź do środka. Będę hałasował spacją, uprzedzam. Dlaczego w oko? To jest takie ohydne. Umyślcie sobie tak w oko. Uff. Dobra.
Tell me who I am.
Ja wyłączę monitor zaraz. Co to w ogóle ma być? Porno? Pornol. Pornol. RedTube. RedTube, zapraszam.
You are a warrior. You live for battle. Every man you fight dies and deserves to have his life taken from him.
To jest dziwne.
You wear the tatau. You feel the jungle around you.
Rajkat?
You are Rakyat.
Rakiat.
Oni się wszyscy gap... O, zbiorowe porno.
Across this island, Vaas and his pirates enslave the bodies and the minds of the Rakyat.
Rakiat.
Our guns do not stop until Vaas falls at our...
Tak, chodźcie za mną, zabijmy wasa.
We are the warriors of the Rakyat, and I will lead you to glory!
Ale tamten potworek był dobry, czyż nie? Dobra, zapłata. Gdzie ja jestem?
I'm coming for you, boss.
Czekajcie, ja sobie zrobię zooma jeszcze. Zobaczę tylko, co tam jest. Okej, tu coś jest. Dobra. Dobrze, moi mili, to był kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Far Cry trójeczkę. Mam nadzieję, że wam się podobało. I oczywiście zapraszam do oceniania, komentowania i subskrybowania. Oraz odwiedźcie mojego fanpage'a i kliknijcie wtyczkę i ją pobierzcie, która jest w opisie z prawej strony na głównym moim kanale. Dzięki temu będziecie mieli szybszy dostęp do moich filmów i będę się czuł taki wypełniony, jak będziecie oglądali wszystkie moje filmy. Także trzymajcie się wszyscy i pa pa!